Witam w trzecim odcinku z serii Let's Play Minecraft Skyblock z Ptysiem, tak.
Więc
I
nie jestem ptyś.
to z Ksenonem, czy tak jakoś, nie wiem, on sobie zmienił nazwę kanału.
Tak, jestem Dexenu Z.
I what the fuck, co tu się stało, kurde?
Zmieniłem.
Co się stało to, że Marihuana SPZO, tak, ktoś zrobił marihuanę SPZO.
Tak. Tak, Magic One SPZO to jest nasza firma.
I czekaj, i ja sobie muszę oczywiście zmienić render distance
Kurde, na co ty masz render distance?
na Tiny.
Bo ja też chcę mieć
Ja na normalu, ja na normalu.
Ja też na normalu cisnę.
I patrzcie, jakie mam mody, mam o taki mod. Jak najadę na ptysia, to patrzcie, co się pojawia.
Ja też na normalu cisnę.
Na odcinku ty zobacz, patrz, widzicie? Widzicie? O, w lewym górnym rogu.
Ja wiem, tam, że jest... Nie wiem co.
Tak, no, tak. Mam jeszcze minimapę, którą sobie trochę powiększę. Ej, ja sobie zoomuję minimapę na maksa, bo to jest tylko ta wyspa.
Mhm.
Ale ona powinna być bardziej dokładniejsza.
<coughs> Wiem, dobra, to ty sobie tam coś rób, ja będę kopał kobla, bo ja nie nagrywam, to wiesz, to tam nie będę przynużać.
Dobrze, to dobrze, tylko nic nie zepsuj. <laughs> Pamiętaj, że cię pilnuję całym swoim życiem.
Bo nie chcę, żeby się odcinek zepsuł. Co ty robisz?
O, nic, nic, nic.
Spoko. Ej, możesz na mnie...
Ej, czyli że...
Ej, masz Optifine'a, to byś mógł tak mnie przybliżyć, jak kopię kobla i powiedzieć, tani pracownik.
Oto widzimy tam Taniusa, oto tam widzimy Taniusa, Ksenonusa, Kopus, Ptysius, który mi kopie kobla za bardzo tanią pracę.
Ej, poczekaj.
I ma diaksowy kilof nie wiem skąd.
Bo ja miałem kit SVIP. Możliwość wzięcia zestawu kit SVIP.
Tak, kupił sobie SVP-a.
Miałem SVIP.
Cheater kupi sobie SVP-a.
Tak. Jo, możesz. Nie jesteś już w walce, możesz się wylogować. Ej, ale tam nie, tam farma jest oddzielna, tam nie można łączyć.
No dobra, to ja tutaj chcę mieć, no nie?
Tak. Ej, zobacz, co ja chcę ci zrobić.
Nie bij mnie, radzę ci.
Ale i tak się nie da bić.
Zaraz możemy iść na...
Patrz, to jest skok śmierci.
Ej, mam pomysł, skoro mamy aż tak dużo diamentowych mieczyków, to może pójdziemy na arenę.
No. Ty idź na arenę. Ale na mob arenę?
Nie na PvP.
Nie, ja nie chodzę na PvP, ja nie lubię, jestem taki słaby.
Czemu?
No ja jestem słaby na to.
No, szkoda.
Dobra, musisz wstawić dzisiaj następne odcinki, czy jutro tam.
Nie, ja jutro wstawię.
Jutro też.
Jutro wstawię. A dzisiaj wstawię...
Dobra.
Czekaj, czekaj chwila.
Ten?
2 razy 80 to ile to jest? 2 razy 8, 160 minut.
To dużo.
2,5 godziny. No to raczej wstawię ten i ten następny.
Spoko.
Powinien dać radę.
Powinien być HD. Zależy, jaka jest jakość, to wtedy YouTube sam wybiera. Kurde, ty tam węgla naładowałeś do tych piecyków?
No, a co? A czy chciałem, aby się robił węgiel i się tam mi przepala.
Wow, nie wiedziałem. Aha, dobra.
Kurde, jakie lagi mam z tym coś.
Tylko że wiesz, że ja rozwaliłem przez przypadek piecyk.
Dobra, dobra, dobra. Dajmy na to, że to był przypadek. No, naprawdę.
Co dać?
Nic, nie, ja mówię do siebie.
A, sadzonki spoko. Ej, ale te sadzonki tam. Ej, jak chcesz sadzić
No nie, te tutaj, te tutaj, te tutaj, te tutaj.
Ale to ma, tam jest farma marihuany, tam jest farma.
Bo... No ale tu, ale tam nie ma miejsca. Tu jest lepsze miejsce.
Ale tam to można powiększyć, bo ja właśnie chcę tam powiększyć.
Ale ja wolę... Tu jest lepiej. Zobaczysz w przyszłości.
Ale patrz, a wiesz co znaczą kokobinsy? Kokobinsy to kokaina.
Jo?
Kokobinsy to kokaina.
Nie, kokobinsy to były ziarno kakaowca.
Nie, kokaina, ja mówię, bo my się ten, bo ja uważam, bo wiesz, bo ja robię farmę, jak wiesz.
Uwaga, patrz teraz, patrz teraz. Tu będzie ten filmowy moment, patrz na mnie. Gdzie ty jesteś?
Poczekaj, już szybko wchodzę na wyspę. Będzie jaki filmowy moment. Poczekaj, już idę. No.
Uwaga, wszystko powinno się udać, gotowy? Zaraz ujrzysz to tutaj coś fajnego.
No dobra.
Oj, nie wyszło jeszcze raz. Tam, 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 tam.
No, musisz więcej razy naciskać. Oj, sorry. Dirta postawiłem ci na sadzonkę. O!
Tam, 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 tam.
Ja mam sikierkę, mogę już ten, zacząć ten.
Roślina, ja zacznę tutaj. Tam, tam.
Masz nożyce, byśmy mogli liany zebrać.
Możemy zrobić tam, tam.
To jest ten moment, najlepszy moment.
Kurde, nie chciało się zrobić jeszcze raz.
Kupiłem kupiłem dirta, możesz powiększyć tamtą marihuanę, wiesz.
Kurde, znowu się nie chciało zrobić, jeszcze trzeci raz sobie.
Ej, możesz mi powiększyć?
Jej, zrobiło się.
Ej, masz dirta, powiększ marihuan SPZO, tam co masz tam. Tam, gdzie są kokobinsy, to powiększ i tam wtedy będą, wiesz, takie rzeczy.
Nie, nie chcę mi się. Ja wolę kopać.
Jutro edycja następna, piąta, jutro live, nie wiem, może Rubi będzie ze mną nawet streamował, nie wiem. Może coś mu, nie wiem, może coś może nie wiem, może sam mi zaproponuje streamowanie, ale wiem, że chyba z Filmajem będzie streamował.
Z kim?
Z Filmajem.
Co to?
A, kwadratowy Skyblock oglądałeś?
Nie, nie miałem czasu.
A to on tam grał z Filmajem.
Ja nawet nie zasubowałem Rubiego.
Nie? To jesteś zły, bo ja ten, bo Rubi...
Dobra, daj kasę na żelazo, daj kasę na żelazo.
Poczekaj, no. Nie jestem taki...
Pożegaj, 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 no. Dobra, pożegam.
Poczekaj, poczekam kasą.
Fajnie by było zrobić sklep na expa.
No, dobre by było. To byłoby dobre.
Jakbyś kogoś...
Ale Lian by się...
No, jakbyś kogoś... Ale da się zrobić taki sklep na expa, tam Roxkie.
No ja wiem. Ja wiem od Roxa.
No, ja też to oglądałem, tak nie do końca.
Rox ma najlepsze takie naukowe filmiki.
Jo, bo on ma takie fajne mechanizmy, w ogóle on robi takie inki.
Nie, na przykład ma jak wielki jest Minecraft, jak wielki jest End.
Jo, to jest super.
To jest dobre.
Jaki to o Minecrafcie, jaki jest wielki Minecraft.
A wiesz, że już nagrywam 6 minut?
Ile?
6.
No to spoko.
I teraz tak, przepraszamy, że u Ksenona... Dobrze mówię?
Tak, jestem Dexeron Z.
Przepraszamy, że u Ksenona ciągle coś szumi. To jego mikrofon.
Tak, mój mikrofon. Miły głosik powiedział, że to mój mikrofon. Kaktusy.
Twój miły głosik.
Kurde, nie postawimy...
Twój miły, słodki głosik.
No, a twój słodki głosik.
Tak, masz bardzo miły, przesłodki...
Mówię o tobie, słodki głos, że słodki głosik przeprasza.
Jesteś takim... Ja mam głęboki głos. Nie! O, dobra. Ja mam głęboki głos. W przeciwieństwie od ciebie.
Też mam głęboki głos. <clears throat> Kurde, Spartan 0017 wepchnął cię do lawy. Teraz troll.
Silo się wylogował. Patrz, to się wylogował.
To.
Zobacz sobie.
Nie ma nikogo.
Czemu ja mam lagi? Bo mi się render film. Bo mi się render filmikuje. Ale kurde, jestem mózgiem, bo mi się render filmikuje.
Filmik renderuje.
Ten filmikuje. Bo mi się filmik renderuje. Ty nie kup pode mną, nie kup pode mną.
<laughs>
Nie, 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 b, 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 małpa. Tam drewno zostawiłeś.
Co zostawiłem? O.
Tutaj drewno zostawiłeś, masz wszystko wykopać. Bo będzie fajnie. Dobra, rzuć mi tutaj. W tym miejscu.
Oj, sorry. Co odrzucić? Drewno?
No. Zostaw sobie trochę, abyś się podparł. Albo weź dyrta.
Ja mam tylko 10 drewna. A to wystarczy.
Ale tu jest dyrt. O, tu jest, w tej skrzyni jest dyrt. Dyrta mogłeś sobie wziąć, człowieku.
Lubię szynkę. Wiesz, szynka.pl?
Co?
<laughs> Słogo, słogo, ja nie. Szynka.pl. To się nazywa szynka.pl, spoko, co?
A ja te całe drewno wkładam, wiesz gdzie. Albo nie, dobra, to...
Gdzie? Do skrzyni?
Nie, wkładam do pieca. Większość drewna wkładam do pieca, aby się
No co, ty wiesz, to jest... To nie jest.
węgiel zrobił. Aby się węgiel zrobił.
Dobra. Dobra. Ja schodzę na dół. Moja super sprawdza się siekierka. Siekierka naprawdę.
Ale tutaj jeszcze musisz zrobić.
Moja mama... Co?
Kurde, myszka, myszka, what the f...
Kobel. Marigold.
Coś mi się zlagowało, ja muszę już kończyć, wiesz?
Ej, a wiesz, co znaczy SPZO?
Cicho, ustaw się, ja już muszę kończyć. Uwaga, to był ten dzisiejszy odcinek, komentajcie, dajcie łapkę, dajcie w górę, wszystko, coś takie tam, etc., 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 cześć.